Kochani, Dni Kultury Brzezińskiej, dzień główny, niedziela, to 10. jubileuszowy plener rzeźbiarski pod patronatem starosty kaliskiego i pokaz rzeźbienia piłą, niecodzienna sytuacja, w której powstanie rzeźba na Waszych oczach.
Zapraszam wszystkich w niedzielę nad kąpielisko, gdzie pokażemy szybkie rzeźbienie piłą, tak zwany speed carving. W bardzo krótkim czasie wykonamy rzeźbę. Bez względu na pogodę, bardzo, bardzo wszystkich prosimy o uczestnictwo i wzięcie udziału w tej wspaniałej imprezie. Zdzisław Gotfryd, rzeźbiarz.
Zapraszam na Holi Święto Kolorów wszystkie dzieciaki, ale nie tylko dzieciaki, bo naprawdę święto jest kolorowe i radosne i warto je przeżyć. Zapraszam na występy artystów rodzimych, tych, których znacie i tych, których nie znacie, bo mamy nowych wokalistów Centrum Kultury.
Ci zakochani mają po 20 lat, mają swój beztroski świat, swoje ścieżki, które wiodą ich w nieznane.
Będzie w tym dniu również można podziwiać dwa zespoły gościnne, Kapela Bajer z Nowej Soli i Gwiazda Wieczoru, Pozytywnie Nakręceni, zespół z Pińczówki. Jeśli tylko będziecie mieli ochotę, będziemy również organizować potańcówkę z DJ-em. Będziemy grać dotąd, dopóki będziecie chcieli się bawić. Jeśli chodzi o sobotę, to jest dzień zupełnie inny, warsztatowy, sportowy. Zapraszam na warsztaty dla dzieci, publikujemy informacje o nich. Warsztaty realizujemy dzięki Stowarzyszeniu Krotochwile z Krotoszyna. Zapraszam dorosłych na warsztaty taneczne. Jeśli Wam się spodobają, będziemy mogli je organizować częściej lub nawet systematycznie w naszym Centrum Kultury. I zapraszam sportowców i miłośników sportu, publiczność na dwa turnieje o Puchar Wójta Gminy Brzeziny, turniej piłki siatkowej drużyny radnych, strażaków, młodzieży. Turniej będzie na pewno niecodziennym wydarzeniem. Dla wszystkich uczestników sobotnich działań na finał ognisko i jeśli tylko pogoda dopisze, to myślę, że również wesoła zabawa. Zapraszam serdecznie wszystkich, których interesuje nasz program. Bądźcie z nami niezależnie od pogody, niezależnie od tego, co nam przyniesie aura. Będziemy realizować nasze działania. Zapraszam. Kochani, witajcie. Jesteśmy w Domu Pracy Twórczej Brzezin. Wiecie, że trwa 10. jubileuszowy plener rzeźbiarski. Zapraszamy Was gorąco nie tylko tutaj, ale zapraszamy również na finał 29 sierpnia na kąpielisko nasze. Będzie impreza, będzie wspaniały pokaz rzeźbienia piłą. Panowie są zwarci, gotowi, kończą swoje rzeźby, a tam pokaz specjalnie dla Was. Zachęcam gorąco do udziału. Zapraszamy.
Będzie się działo. Zapraszamy!